Czy w tej pamiętnej scenie Khal Drogo kłamał?
Powiodę Kalasar na zachód, gdzie kończy się świat, i na drewnianych koniach pojadę przez słoną wodę, jako pierwszy z Khalów.
Jaka była szansa, że wielki kalasar Droga rzeczywiście przepłynie przez morze? Dobrze poinformowany Jorah Mormont zdradza nam, że...
Sam twój pan mąż ma czterdzieści tysięcy wojowników w swoim kalasarze.
I teraz czas na matematykę. Każdy Dotrak poza koniem bojowym posiadał inne konie, między innymi koń zapasowy czy koń do transportu. Załóżmy, że każdy Dotrak posiadał trzy konie. Wtedy do przetransportowania armii czterdziestu tysięcy Dotraków potrzebujemy przetransportować również sto dwadzieścia tysięcy koni. Dla porównania, Ryszard Lwie Serce, wyruszając na krucjatę, wydał połowę rocznego przychodu całej Anglii, aby wziąć ze sobą zaledwie osiem tysięcy wojowników i tysiąc koni. Ryszard transportował ponad sto razy mniej koni i pięć razy mniej ludzi, a potrzebował do tego ponad stu okrętów. Biorąc pod uwagę zapotrzebowanie na wodę, czyli około siedem litrów dla wioślarza oraz trzydzieści litrów dla konia, Ryszard codziennie potrzebował około stu ton wody, dlatego niemalże codziennie musiał zatrzymywać się, aby uzupełniać zapasy. Khal Drogo dla samych tylko koni potrzebowałby cztery miliony osiemset tysięcy litrów wody codziennie, czyli prawie pięć tysięcy ton wody dziennie. Czyli samych tylko statków, które transportowałyby samą wodę, potrzebowałby około sześćdziesięciu czterech. I codziennie trzeba byłoby je na nowo napełniać. Jak widzisz, akurat w tej kwestii naiwny Ned Stark miał rację.
Even a million Dothraki are no threat to the realm, as long as they remain on the other side of the narrow sea.
I milion Dotraków nie zagrozi królestwu. Są po drugiej stronie morza i nie mają statku.